To jest R M. Jest najwolniejszym pociągiem bez zatrzymania.
No to ma przyszłość.
Jakiś pan na mnie patrzy.
Że mówię, powiem, zadzwonię, powiem ci, że
Przyspieszony pociąg osobowy ze stacji.
To jedyny sposób tak naprawdę.
Przyspieszony pociąg ze stacji do stacji Warszawy Nisko Chopina odjedzie z przez stację Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna. Odjedzie z toru pierwszego. Przypomnę, pociąg zatrzymuje się na niektórych stacjach. Ostrożność i zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Zachodnia peron się do stacji Działdowo na nowy przez Okocimski przez czterdzieści minut.
Jedna osoba w
Opóźnienie pociągu może
Podwójne drzwi z okienkami. Podwójne drzwi z okienkami. Także to zależy, wiesz.
Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Zachodnia peron się do stacji Działdowo przez stację Nowy Dwór Mazowiecki.